Witam w ten piękny kolejny tydzień, kolejny wóz na zrobienie softa. Znów dieselek po kłosie promocji z zeszłego tygodnia. Volkswagen Tiguan, silnik D F H A, czyli dwulitrowy turbo diesel, sto dziewięćdziesiąt koni. Zaczynamy od wyczytania, także bierzemy autotunera. Kiwi już na nas czeka, w pełnej gotowości. Tym razem kabel jest nieprzytrzaśnięty, bo wyłapaliście na jednym ze zdjęć, że przytrzasnąłem kabel, co jest faux pas. Co najlepsze, ja to tylko przytrzasnąłem go do zdjęcia. A jak go czytałem na filmie, to miałem go, miałem go nie przytrzaśniętego, tylko tak właśnie delikatnie jak teraz. Dobra, Tiguan. Szukamy Tiguana. Tiguan, rocznik osiemnasty. I mamy dwulitrowy diesel, sto dziewięćdziesiąt koni. Diesel, sto dziewięćdziesiąt. Mamy ich trzy. Raz, dwa i trzy. Zakładam, że może być ten ostatni, skoro to jest w miarę młode auto. O, proszę bardzo. Wyczytany. Zarąbiście. Znaczy zidentyfikowany. Mamy odczyt z chmury, wirtualny. L L P A osiemdziesiąt dziewięć. L L P A osiemdziesiąt dziewięć. Skrzynię też robimy, prawda? I zrobimy od razu skrzynkę. Życzenie klientów jest trzysta koni. Zobaczymy, może się uda. Ja wiem, że pani żartuje, spokojnie. To byłoby niemożliwe w tym setupie. Ale dwójka się pojawi z przodu. D Q dwieście pięćdziesiąt, D Q trzysta, D Q pięćset. Jest sto dziewięćdziesiąt, jest taka szansa. No dobra, spróbujmy. Zidentyfikujmy. Jest pięćsetka. Potwierdza. Czas na re-, zredagowanie maila do Kiwiego. Kurde, tak teraz nagrywam to... O, zobaczcie, są chętni. A co prawda na bieżąco odpisujemy. A tutaj cały czas maile się pojawiają. Bardzo fajnie, bardzo nam miło w ogóle, że się zgłaszacie. Olender. L L P A osiemdziesiąt dziewięć. Tiguan. Napisaliśmy maila, że Volkswagen Tiguan dwa zero T D I z dwa tysiące osiemnastego roku, D S G D Q pięćset. Pan twierdzi, że pełna seria. Prośba o moc skrzyni silnika z odczytem z chmury. No i tutaj z, z zażalenie na seryjne nastawy. Jak to coobcio mówi ładnie, skrzynia zamula. Odmulimy skrzynię, czyli żeby nie schodziła do tych tysiąca dwustu obrotów, bo nie ma czego szukać w tym aucie wtedy. Żadnych wrażeń z jazdy nie ma. To czekamy na odpowiedź od Kiwiego, a my tymczasem bierzemy się za pomiar. Pomiar, ile auto ma seryjnie, także uruchamiamy hamownię i zmierzymy go, z jaką mocą auto przyjechało. No tutaj ta hamownia jest fajna, bo ma swoją bazę danych pojazdów i od razu, jeżeli oczywiście uda się namierzyć auto, ale był na przykład Mitsubishi Legnum, rzadki wóz i udało się go znaleźć. Dowiadujemy się, że to jest dwulitrowy dieselek, sto dziewięćdziesiąt koni i czterysta niuta. I zawsze jest to jakiś punkt odniesienia do tego, co auto wypluło później na, na rolkach. Czy jest bonus od fabryki, czy, czy niestety nie.
Jak to zwykle bywa w Volkswagenie, bez najmniejszych problemów pacjent się posłuchał. Zobaczymy, co nam powie hamownia. sto dziewięćdziesiąt koni powinno być. Zapraszamy pana właściciela. Mamy czterysta dziewięć niuta i sto dziewięćdziesiąt sześć koni mechanicznych, czyli książkowo. Są powody do dumy i ktoś tu miał nosa, że nie ma dwustu koni. <laughs> Nie ma powodu do wstydu. Tiguan wypluł serię, właściciel zadowolony, czekamy na plik od Kiwiego, a tymczasem Nismo już na podnośniku. <laughs> Cześć Tomek.
Siema.
Co tu będziemy robić?
Eee, zgłaszałeś, że masz jakiś luz w kole?
No, z Kupciem sprawdzaliśmy to i tu był chyba jakiś bardzo duży luz.
No.
Czekaj, może to z bliska pokażę, no. I to nie jest niedokręcone koło.
Nie, to jest ewidentnie łożysko rozsypane.
Zrobiłeś przegląd samochodu taki powierzchowny i dopatrzyłeś się kilku rzeczy. Co jest do zrobienia?
E, Z przodu sworznie, lewa, prawa strona, prawy to już w ogóle luz ma, lewy rozwaloną gumę, e, końcówki drążków po, po obu stronach, e, prawy drążek kierowniczy też jest do wymiany.
Mhm. Mhm.
Tyle, reszta wygląda ok, nawet zdrowy i ładny spod spodu.
No tak, to prawda. Pamiętam, że wtedy jak go oglądaliśmy, to robił wrażenie, że o dziwo nic go tutaj nie...
Trochę błota.
No tak, on...
Po terenie chyba jeździł.
On, on ogólnie chyba wy, wywalił gdzieś w jakieś błoto i to błoto to jeszcze z Ameryki jest. O dziwo. No dobra, to co? Patrzymy się, czy jest w ogóle, czy w ogóle dostępne są te części w Intercarsie. Jak nie, to A S O. To jest fajna gratka. No i gwint tutaj mówi, że... A, to pamiętam. B C Racing jakiś chyba tu był.
Tak, B C Racing jest, no.
No jest, widać. Nie no, nie mogę się doczekać tego wozu. A, jeszcze jedno pytanie. Mamy wiązkę z przodu taką, bo jest urwana.
No.
Możemy podejść tam. Czy jesteśmy w stanie to wymienić? Tak, czekaj, pokażę ci. Ona w sumie tu nawet wisi, widzisz?
Aha, bo
Patrz.
tutaj widać resztki, tak? Wszystko całe.
Biedna ta wiązka, tak. Resztki. Tu lampy przez to nie da rady podłączyć. Mam taką wiązkę. Możemy to też od razu zrobić?
Zrobimy, zrobimy. Będziemy demontowali i się uda z tego ma makaronu posklejać.
No. Przywiozę maskę za kilka dni. W sumie będzie można założyć lampę, maskę, zderzak. Auto nawet zrobi się bardziej kompletne. No dobra, to tyle.
Będzie można jeździć.
O ile uda nam się zrobić to w tym tygodniu, to pokażemy efekty. Tutaj co zauważyłeś?
Tu masz luz na prawym sworzniu.
Aha, słychać i widać. Dobra, zrobimy wszystko.
No, też do, dość spory jest.
Trzymam kciuki za to, że w Karsie takie rzeczy są. Podłączamy zasilacz, czyli wszystko zgodnie z naukami Kiwiego. czternaście i pół. A swoją drogą, zobaczcie, cała stara elektryka została już wywalona. Będzie można powoli zacząć bawić się w montaż nowej, bo jeszcze korzystam niestety z przedłużaczy i z jednego kontaktu praktycznie. Bierzemy autotunera, modzimy. Proszę, mamy odpowiedź od Kiwiego. Są dwa pliki, silnik i skrzynia. Zaczniemy od silnika, bo to trwa dłużej. Miejmy to najtrudniejsze z głowy.
Zaczęło się. No to teraz tylko poczekać z dziesięć minut i będzie gotowe. Silnik przynajmniej. A few moments later. Mamy zielony napis, więc jest gotowe. Jeszcze zrobimy skrzynię. Czy się identyfikuje? Tak. To robimy zapis. Kurde, ale mnie kivi nauczył wszystkiego fajnie. Zarobiście. Kurde, ale mnie tych wszystkich skrótów kivi nauczył. Rewelacja. Teraz się pracuje, jakbym to ogarniał od lat. Fajnie tak skorzystać z doświadczenia kogoś, kto, kto był chętny się nim podzielić. Bardzo, bardzo mi miło i bardzo dziękuję. No i idzie. Napięcie mamy cały czas dobre. O, tu nawet sprawnie idzie. To kto wie, może zaraz będziemy robić już pomiar. Ha! Szybciutko. Rewelka. No dobra, to w takim razie wchodzimy w logowanie. Powiem wam, że ten autotuner to jest zarąbiste narzędzie. Polecam każdemu. Intuicyjne, jeszcze jak macie takiego Kiwiego pod ręką, który podpowie wszystko, żeby wam się pracowało jak najlepiej, to miód bajka. Plastiki wróciły na swoje miejsce. Zamykamy. Gasimy światło. Chwila prawdy. Czy wóz odpala po zagraniu softa? Mamy to. Co ciekawe, w ogóle nie włączyłem kontroli trakcji. Auto się nie jarnęło, że jedzie po rolkach, także rewelacja. Temperatura w dolocie, co my mamy tutaj? pięćdziesiąt trzy stopnie, no to wypadałoby go trochę przechłodzić. Zejdziemy poniżej czterdziestu. Dobrze, możemy jechać, mamy trzydzieści osiem stopni. O, o wiele lepiej poszedł ten pomiar. czterysta czterdzieści dwa niuty i dwieście czternaście koni, czyli przybyło nam tych koni koło dwudziestu, a niutów koło trzydziestu, trzydziestu pięciu. Ładnie. Zobaczmy loga. Zadane mamy jeden osiem i wykonuje jeden osiem. Bardzo ładnie. Super. Dobra, dzwonimy do Kiwiego, upewnić się, że wszystko jest ok, bo to tylko okiem amatora było sprawdzone. Gasimy wentylator zgodnie z podpowiedziami Kiwiego, żeby tutaj sobie nie nabijać rachunków. Pięknie. Kolejny wóz zrobiony. Moi drodzy, i to jest ciekawa sytuacja. Dostaliśmy od Kiwiego kolejny plik, dlatego że wysłałem mu loga oraz wykres. Wóz się słucha, że dawka jest w porządku, wykonuje zadany boost i że mamy bardzo bezpieczny E G T. Swoją drogą możemy wejść, zobaczyć, jakie to E G T jest. Najwięcej, co się udało zarejestrować, to siedemset siedemdziesiąt stopni. No i kivi zadecydował w związku z tym, że wyślę drugi plik, troszkę bardziej hardkorowy i zobaczymy, jak wóz się zachowa. Pytałem go też o tym, czy powiedzieć o tym wam, czy nie. No bo wiadomo, niektórzy tak nagrywają, że im zawsze wszystko za pierwszym razem wychodzi. No i powiedział, że tak, jak najbardziej mów, że no pokażmy to, że czytamy logi i na podstawie logów decydujemy o tym, że y, możemy pójść grubiej, że ten pierwszy krok zawsze jest ostrożny, że tutaj wszystko jest Zrobione w sposób bezpieczny i przemyślany. No i jak wóz tak fajnie przyjął tą słabszą mapę, no to teraz pora na taką troszkę bardziej hardkorową. Oczywiście powiedzenie o niej hardkorowa nadal jest na wyrost, bo to jest bardzo bezpieczna mapa. Czyli zagramy jeszcze jeden soft silnikowy tym razem. Yes, I am sure. Zagrywamy. Zagrywamy mocniejszego moda, zobaczymy, co wypluje. Fajnie, bo będziemy mieli porównanie. Czyli ten wypluł bezpieczne dwieście czternaście koni, czterysta czterdzieści dwa niuta. Ładnie, szybko poszło. Dwie minuty. To ten drugi soft się zaczytał szybciej. Widać, nie musiał wszystkich bloków robić. Plastik na swoje miejsce. sześćdziesiąt pięć stopni w dolocie. Dobra, zrzucamy temperaturę na początek. trzydzieści cztery stopnie w dolocie. Ale się wyrywa. Mod dwa. Run jeden. Drugi plik faktycznie dał trochę więcej mocy. dwieście dwadzieścia pięć koni i czterysta sześćdziesiąt siedem niuta. Co prawda tu mamy jakąś taką dziwną górkę. Zaraz to skonsultuję z Kiwim. O, bardzo ciekawy przypadek i dużo nauki z niego dzisiaj dla mnie płynie. Wykres jest jeszcze do zaakceptowania, mimo tej górki prawdopodobnie ona nie byłaby wyczuwalna. Jednakże logi mówią o tym, że zbliżyliśmy się temperaturą gazów wydechowych do podbramkowej wartości. Znaczy może nie podbramkowej jeszcze tutaj na hamowni, ale na drodze byłoby to już jak najbardziej możliwe. Włączmy sobie E G T i zobaczcie, że udało nam się zarejestrować osiemset dziewięćdziesiąt stopni praktycznie. Podobno dziewięćset trzydzieści to już jest limiter i wtedy auto wejdzie w jakiś taki tryb póławaryjny, co na drodze byłoby jak najbardziej możliwe. Jeżeli jechalibyśmy na tym mocniejszym sofcie z gazem w podłodze, no to byłoby łatwo osiągnąć ten limiter. Stąd decyzja, że zagrywamy ten troszkę słabszy soft, czyli czterysta czterdzieści dwa niuty i dwieście czternaście koni mechanicznych. Taka decyzja. Czyli wracamy do poprzedniego softu. Och. Uściślimy, z tych wszystkich pomiarów to mamy serię sto dziewięćdziesiąt sześć. To jest ten pierwszy soft, gdzie wyszły dużo niższe wartości E G T, a to ten najmocniejszy, w którym E G T było już tak podbramkowo. No i rezygnujemy z tego na rzecz tego. Tym samym pan będzie miał tyle momentu i taki przebieg. To i tak jest sporo więcej od tego, co było seryjnie. I tyle mocy względem serii tutaj też jest naprawdę czasem po dwadzieścia do dwudziestu pięciu koni więcej. A będzie na pewno bezpiecznie na drodze, nie będzie żadnych niedogodności w postaci telefonów, że się zaświeciła jakaś kontrolka, że auto straciło moc. Słowem, auto będzie nadal jakby było jak z fabryki.
Powrót z Warszawy i od razu do roboty. Tym razem coś, co lubię, czyli Audi A cztery dokładnie. jeden osiem turbo, Quattro w pięknym stanie. Zresztą, jeżeli nie wierzycie, patrzcie, jaki piękny stan. To się już nie zdarza. Wiadomo, silnik prawdopodobnie był wyczyszczony przed wizytą, bo to świeży nabytek, ale naprawdę robi to wrażenie tu od spodu. Zobaczcie, jaki to jest bardzo ładny stan. Tutaj nic nie cieknie, nic się nie poci. Rzadkość. Także zmierzymy, zlogujemy. Jeżeli będzie w dobrym stanie, to może nawet i softa zrobimy. Bezpieczeństwo przede wszystkim. Zapinamy pasy. Pierwszy kabriolet. Nie, Aston był wcześniej. No tak pięknego jeden osiem turbo dawno temu nie widziałem. Moment od linijki sto siedemdziesiąt trzy konie zamiast stu sześćdziesięciu trzech i dwieście czterdzieści pięć niuta zamiast dwustu dwudziestu pięciu. I zobaczcie, w jak bardzo dużym, szerokim zakresie. Także pacjent pretenduje do zrobienia stage one. Kurde, dzisiaj dzień kabrioletów, kolejny kabriolet i tym razem Mazda M X pięć. Strojenie na standalone, wynajem hamowni na czas strojenia. Proszę bardzo, zapraszamy. Słuchajcie, nowa sytuacja na hamowni. Po raz pierwszy nie muszę się martwić o przód, dlatego że auto jest tak krótkie, że nie wjechało przodem na rolki. Tylne się kręcą, przednie stoją normalnie pomiędzy rolkami. Idealnie. Jak u Andrzeja na hamowni. Mazda sobie jeździ, już przybyło trzynaście koni, także całkiem dobry wynik. A my zagrywamy softa. Soft do Passata. siedemdziesiąt sześć procent, idealnie. Zasilacz podłączony. Szkolnych błędów na razie udało się nie popełnić. Miata odjeżdża zadowolona. Pomiary dobiegły końca, czyli początek był sto czterdzieści cztery konie, sto sześćdziesiąt cztery niuta, a na koniec udało się zrobić sto pięćdziesiąt siedem koni i sto siedemdziesiąt niuta. Właściciel zadowolony?
Zadowolony. Przynajmniej jest więcej niż seria, także przynajmniej warto było.
Zadowolony. Witam w środę. Dzień zaczynamy od wizyty w Petrobazie. Zaczniemy od wymiany oleju z okazji sześciuset osiemdziesięciu tysięcy kilometrów przebiegu. Pokażę. Proszę bardzo, wczoraj na trasie z Warszawy do Wrocławia wyskoczyło sześćset osiemdziesiąt. Nowy filterek już na swoim miejscu, oczywiście w powiększonej wersji. Zakładamy korek spustowy. I na koniec creme de la creme, wisienka na torcie, zalewamy olej. Jako niezmiennie od setek tysięcy kilometrów. Nic nie stuka, nic nie puka, robimy kolejne dziesięć tysięcy kilometrów. Środa, bardzo ładny dzień. Zetka przymierzamy do loty, czy pasują z siedemdziesiątki, bo będziemy pewne testy robić na żółtej zetce, ale to oddzielny temat. Może nagramy na tym, na ten temat w ogóle oddzielny odcinek. Tutaj robimy wymianę oleju w osiem H P.
I ten wóz wjeżdża zaraz na hamownię, może nie takie zaraz, bo, bo jeszcze coś mamy po drodze do zrobienia, ale ten wóz wjedzie dzisiaj na hamownię i robimy stage one, jeżeli chodzi o moc. A w międzyczasie przyjeżdża M dwa Smurf, popularne auto z Wrocławia, na pomiar mocy, dlatego że dołożyli trochę mocy i trzeba zobaczyć, ile przyrosło. Olej w skrzyni wymieniony, czas na softa. Zmierzymy serię. Kiwi już zdążył przygotować plik, podczas gdy my robiliśmy wymianę w osiem H P. Kiwi już przygotował stage one. Także na razie pomiar na serię sto osiemdziesiąt cztery konie. Tyle powinien mieć ten dwulitrowy dieselek. Proszę bardzo, oto kolejny ciekawy przykład tego, że wychodzi minimalnie mniej niż powinno, czyli sto osiemdziesiąt jeden zamiast sto osiemdziesiąt cztery, ale wszystko w granicach normy oczywiście. Co ciekawe, no ta grupa waga jak przyjeżdża, to zawsze wychodzi te kilka procent powyżej tego, co deklaruje producent. No i zrobiliśmy dwa przejazdy z klimatyzacją i bez klimatyzacji. Szczerze nie wiem, jaki dać do tego komentarz, dlatego że wyszło dwa konie więcej, <laughs> ale siedem newta mniej bez klimy ten drugi przejazd, bo pierwszy był z klimą. Tak się to prezentuje. Podłączamy zasilacz, zagrywamy stage one i mierzymy ponownie. To jest ciekawa ciekawostka. Tutaj prosi zapiąć pasy, żeby móc pójść dalej. Dobry moi mili, kolejny dzień zaczynamy od pomiaru driftowozu, który już zdążył zostać zmierzony. E cztery sześć trzy dwa osiem. Wolno sące. No kreski wyszły jakie wyszły. No nie są to najpiękniejsze kreski na świecie, ale pan zadowolony, bo zrobił sobie remont własnoręcznie i auto wypluło deklarowaną moc, którą miało wypluć. Także jest pełen sukces. A my czekamy na kolejne samochody, dlatego że kolejne auta to już będą softy. Dzisiaj będziemy robić Peugeota pięćset osiem chyba dwa zero H D I i jakiegoś Seata jeden sześć T D I. No i może być jeszcze jeden pomiar. Także dzieje się. Poza tym dzisiaj nagraliśmy odcinek z Adamem, który wpadnie w piątek jutro. To by było na tyle. Raport sytuacyjny zakończony. Tak będziemy nagrywać. Siedzimy w Seacie. Seat jaki model? Seat Leon pięć F, silnik jeden sześć T D I, seryjna ile mocy?
Trójka, pięć F.
C R K B, czyli sto dziesięć koni i auto przyjechało na pomiar. Jeżeli pomiar wyjdzie prawidłowo, to zrobimy softa. Także taka oto historia na początek autospot okolic Łodzi. sto dwadzieścia trzy konie mechaniczne i sześćset, boże, i dwieście sześćdziesiąt trzy newtonometry. Zoomuję, żeby pokazać to z bliska. Bardzo ładnie. Bardzo ładny wynik. Zapraszamy właściciela.
E, no ładnie chyba wstał, co?
Chyba bardzo ładnie.
I zrobił moment ładnie, kurwa.
Wyłączę tylko wentylator.
Regenerowane turbo.
Regenerowane turbo, mówiłem nawet.
No słuchaj, masz sto dwadzieścia trzy konie i przy osiem osiemset, no przy dziewięć, fu, tak, przy tysiąc dziewięćset obrotów masz pełnego newta.
Ile? sto dwadzieścia trzy konie wypluł? O kur... tysiąc dziewięćset. Ma już pełny tok. Nie, no to kurde dobrze zrobili turbo.
Dokładnie. Ładnie, ładnie, ładnie. A gdzie robiłeś turbo?
Nie wiem, to poprzedni właściciel robił. Wiesz co, jakaś gruba kasa za to była położona, więc ktoś się chyba postarał.
Aha.
Bo D P F też był czyszczony, bo oczywiście jak poszło turbo, to zażegało D P F-a, więc ogólnie za pięć koła miał rachunek na naprawę.
No dobra. Okej. No to co, jaka decyzja? Robimy softa?
No oczywiście, że robimy. No.
No to robimy softa, rewelacja. Dobrze, pora na wyczyt. Seat Leon, trzynasty rocznik, jeden sześć T D I, auto w pełnej serii. Sterownik wyczytany z chmury, prośba o moc silnika i wyłączenie start-stopa. Wysyłamy taką korespondencję do Kiwiego i czekamy na zwrotkę. Uwaga, chwila prawdy. Czas na logi. Zajrzyjmy poniżej czterdziestu stopni w dolocie. Hamownia mówi, że... O wow, ale ładnie. To są przyrosty. sto czterdzieści sześć koni, trzysta dwadzieścia niuta. Ładnie. Dobra, zobaczmy jeszcze, co mówi, yy, co mówią pomiary. Włączymy sobie tylko wentylator. Bo temperatura gazów doszła do ośmiuset pięćdziesięciu ośmiu stopni. jeden dwadzieścia jeden, jeden jedenaście, jeden zero osiem, jeden zero cztery, zero trzy. Spoko, wszystko ładnie. Tak jak być powinno. A w tym czasie wyczytujemy Focusa S T, ale nie dajcie się zmylić, dieselek. Ford Focus S T w dieselku dwa zero T D C I. Mm, fajnie, bo sto osiemdziesiąt pięć koni seryjnie. Tutaj pewnie jakichś monstrualnych przyrostów pewnie nie będzie, ale zawsze coś. Wow, ale dzisiaj wóz na hamowanie przyjechał. Sztos! Takie wozy to ja lubię. Mamy tutaj cynk od właściciela, że ktoś, kto się zna na tych autach, twierdzi, że coś tu musi być zrobione, bo auto jedzie trochę lepiej niż seria. Zaraz to sprawdzimy, czy to prawda, czy placebo. Ale wóz piękny, to trzeba przyznać. Takie wozy zapraszam z wielką przyjemnością. Krótkie ujęcie pięknego samochodu. Trzeba to uwiecznić. Wóz upięty, wentylator ustawiony, wóz wprowadzony do bazy danych. Z tyłu na trzy pasy, żeby nam przypadkiem nie odjechał, bo ma napęd na cztery koła. Jedziemy. Masz pięćset niuta, co prawda w takim piku, ale dużo i trzysta sześćdziesiąt koni. Drodzy, tego wozu przedstawiać nie trzeba. Drzwi są przymknięte, dlatego żeby jak najmniej hałasu się wydobywało na zewnątrz. Auto już kiedyś było na rolkach tutaj. Zmierzyliśmy... Ile było mocy? pięćset dziewięćdziesiąt osiem koni, niecałe sześćset. Dziś samochód przyjechał wzmocniony. Race Chip został zaktualizowany o nową mapę i powinno wyjść więcej. Czasy sto dwieście jakie wychodziły? sześć i dwie dziesiąte sto dwieście. Zapowiada się ostra walka z trakcją. Miejmy nadzieję, że roleczki to ogarną.
Widzisz, czy ci powiedzieć?
Ja.
sześćset dziewięćdziesiąt koni, osiemset dwanaście niuta. Grubo.
Bez odblokowanego sterownika.
Nowy tydzień zaczynamy od dokończenia tematu nagraniowego z zetkami, dlatego że dopiero teraz przyszedł drugi taki sam stożek. Wszystkie opaski podokręcane. Długi dolot Stilena, Stilen Gen trzy. Podobno pomaga, nie przeszkadza w zetkach. Założony. Nissan się już grzeje, silnik odpalony. Wentylator ustawiony tak, żeby się doloty nie nagrzały, no bo jakby to stało w miejscu, nie byłoby przepływu powietrza, to byłaby lipa. Odcinek z zetkami dobiegł końca. Długie doloty okazały się być bardzo pomocne i uratowały honor żółtej zetki. Pokażę Wam tak kątem oka, żebyście bez jakichś szczegółów e, się dowiedzieli, czy to pomogło, czy nie. Przybyło mocy, przybyło momentu. No i na zakończenie tego odcinka, co prawda zahaczamy o kolejny tydzień, ale dobra, niech ten poniedziałek też się zaliczy do tego odcinka. Golf dwa zero T D I. Pan przyjechał na wymianę oleju w skrzyni D S G D Q dwieście pięćdziesiąt oraz na mod silnika i mod skrzyni. Także taka typowa proza hamowniana i warsztatowa. Tym akcentem zakończymy ten odcinek. Zobaczymy, jakie przyrosty da sofcik od Kiwiego. Golfik już upięty na hamowni. Zaczynamy od, od pomiaru referencyjnego. Wóz już wprowadzony do bazy danych. Sprawdźmy, ile z tych stu pięćdziesięciu koni tutaj się zachowało, a zazwyczaj jest ich po prostu więcej. Bonus od producenta w grupie waga jest zawsze znaczący. Panie właścicielu, auto wypluło sto pięćdziesiąt sześć koni oraz trzysta trzydzieści osiem niuta, czyli ponadprogramowo. Nowa wiadomość od Kiwiego, także soft skrzyni też już dotarł. Wcześniej zagrałem sobie silnik i silnik yy, Kiwi obrobił też z wyprzedzeniem. Dobra, wejdźmy sobie w autotunera. Mamy zagrany soft. Teraz yy, poszukajmy, jaką mamy temperaturę w dolocie. W dolocie jest czterdzieści sześć stopni, trochę dużo. Tym razem kulki nie wcisnąłem. Mamy luz. Stresujesz się?
Nie, dlaczego?
Nie.
To tylko samochód jest.
A powiem Ci, że wielu właścicieli yy, siedząc tutaj na fotelu pasażera podczas przejazdu, to wiesz, palpitacja serca, co to będzie, co to będzie, czy nie wybuchnie.
sto osiemdziesiąt cztery i trzysta osiemdziesiąt siedem niuta. Nie zdziwię się, jak kivi stwierdzi, że możemy dołożyć jeszcze koksu. Popatrzmy sobie na lambdę. jeden dziewięćdziesiąt dwa, jeden czterdzieści dwa, jeden trzydzieści cztery, dwadzieścia pięć, osiemnaście, siedemnaście, jeden szesnaście. To jest najniższa, jaką udało się zarejestrować. No dobra. Tu na samym dole mamy osiemset sześćdziesiąt siedem stopni, osiemset siedemdziesiąt osiem, osiemset siedemdziesiąt osiem i spada. Czyli najwięcej to było takie niecałe osiemset osiemdziesiąt. Golfik zdążył już pojechać, ale omówmy wyniki. Ze stu pięćdziesięciu sześciu koni zrobiło się prawie trzydzieści więcej. Również kilkadziesiąt niuta przybyło i tak wygląda teraz przebieg momentu i mocy. A na hamowni już kolejny wóz, nowa B M K G dwadzieścia. Ostatni wynik dzisiejszego dnia to dwieście koni, czterysta dwadzieścia jeden niuta, czyli jest bonus od fabryki. Piękny, książkowy wręcz przebieg. I w ten sposób kończymy pracę. B M W G dwadzieścia, trzecia seria, zjeżdża z rolek. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej!